Siemanko, jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku damy sobie królikom e, jeść zboża, mieszanki. Więc jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz, was, was pozdrowię w następnym odcinku. <clears throat> Dawno filmów nie było. E, nie było czasu, żeby nagrać. Wiecie, o co chodzi. Ale powracamy z odcinkami. Zmiany w hodowli, tam jest samiczka, nie siedzi, teraz tutaj sobie siedzi. Yy, ta samiczka jest dopuszczona. No i co? Idziemy dawać. Jeszcze muszę zrobić. To to damy i zaraz się widzimy, jak będzie zrobiona. No to najpierw to damy. Yy, to tak, tutaj są. Wiecie, jedną ręką ciężko się daje jeść królikom, no ale tutaj sobie was położę. Dobra, jedna samiczka dostała. No i druga. Dobra. Dwie samiczki dostały. Teraz będziemy robić i się widzimy, jak zrobię. No i dobra, mamy już mieszankę zrobioną do królików. O. Dajemy sobie tej samiczce. No. Pełne paśniki. Samiczka jest zapuszczona. Czekamy na wykot. Ta samiczka niestety się nie wykociła. No ale już. Jeszcze raz się dopuści. Samczykowi. O. No, chodź samiczka. W to sobie sypniemy. Bo ona w to staje. Jak na razie. Bo nie ma. Bo nie przykręciłem paśnika. E, karmidła raczej. Dobra, tu już sobie zamkniemy. Czubiki. Ta samica jeszcze.
Dobra. Samczyk tutaj dostał. Trzy samiczki. Ta samiczka też już dostała ode mnie przedtem. I te dwie jeszcze. Dobra, jedna. Widzę, że trochę za mało dałem paszy. No ale dobra. Idź, samiczka. No. Idź. No. No, dostała samiczka. No i co, będziemy kończyć ten odcinek. Więc jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz. Was pozdrowię w następnym odcinku. Siemanko.